Witam Was bardzo serdecznie w odcinku z Margonem, gdzie expić. Jest to ekspowisko od 40 do jakiegoś 45 levela. Są wilki, byście się pytali. I tu jakoś trochę pełno ludzi mi tutaj wbija. Muszę tu napisać. Żeby trochę dali mi do expi. Tak samo będę musiał teraz znów nagrać, żeby nie chodzić 10 tysięcy razy bazyliszki. Nie, dzięki. Wolę unistrzały. Jakoś przedmioty... O, to nie jest grupa. Zawsze mi się ciągle zapomina, ale dobra. Ciekawe, czy z tym damy radę. Dalej, dobra. Dobra, dobra. Z tego nie korzystam jak na razie. Dopiero może później będę korzystał, będę miał, nie wiem, trochę problemy z odnalezieniem danym ekspowiskiem. Nie wiem, czy słyszycie, że mam inny głos. Nie, nie zmieniłem mikrofonu. To... O, dobra. Pan Nymy już mnie trochę denerwuje. Co? No dobra. Tyry. Dzień dobry. Jakoś ekspres nie będę jakoś długo nagrywał. Jakoś mam zamiar, nie wiem, zrobić jak dojść do danego ekspowiska, bo niektórzy nawet nie wiedzą, nie? Dobrze idę? No. Dobra, jeszcze tam są elity. Jakoś nie będę nagrywał, nie wiem, tak długo. To ekspowisko, bo jakoś mi się za bardzo nie opłaca. Bardziej mi się też opłaca tutaj bić jednostki dystansowe. Że mogą mi nawet strzały wylecieć unikatyczne, które bym, nie wiem, chciał. Na każdej postaci mi chyba to wyleciało, oprócz tej jak na razie. Kurde, musiał to mi się, ale mi się jakoś nie chce. Dobra. Przejdziemy sobie na kolejną mapkę. Zapomniałem, że gościowi trochę obiecałem, żeby mu tu trochę zostawić.
A jak mówię, z ekspowiska znajdziecie Werbin, będziecie musieli pójść tak. Znaczy tak. Czekajcie, bo... Ano, z Werbin, potem tak, tak. I to będzie takie małe przejście i tu będzie wejście do tej mapki. Ja znam, że pewnie teraz mam inny głos, ale i tak na YouTube mi zmieni głos. Tak czy siak, czy będzie mi się to podobało, czy nie. <laughs> Nie, nie, nie pytajcie o to, nie, nie zrobię swojej wersji piosenki, no błagam was, no. O czym miało to być, kurde, o takim nymie, który jest nubkiem, czy co? No jest coś dodatkowym, by było śmieszne. Twoja mama jest śmieszna. No, tu trochę jeszcze tracą. Dobra, tu mamy trzech łuczników. O. No. Unii strzały dajcie, błagam. No i będziemy kwita. Dobra, mogę sprzedać na Allegro. No nie żartuję u Roana. Będę musiał sobie torby dokupić, a po prostu latać z Gunsa. Dobra, ja nie chcę się bić. Tutaj, bo to jest Gunwo. Tutaj chyba tak samo zostały wytropione drogi do elitek. No, trochę za bardzo bije na te postacie. No dobra, co mnie to interesuje? A, czyli... Dobra, tu jest elita, jest to wilcza jagoda i tu jest druga elita, więc jeśli robicie questa, no to zrobienie questa jest prawie niewykonalne. Jezu. Już to jest niewykonalne po prostu robić niektórych questów, bo albo stoją pełno ludzi, nie wiem. Ja tam stałem, wystarczyło ile? 4 bicia i hero zdobyłem tam z Krogora. Jakoś mnie to może pocieszyć. No jeszcze potem bazyliszki trzeba nagrać. I to szybko, nawet potem. Nie, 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 nie chcę do widzenia. Będę musiał zrobić trochę porządek z moimi torbami. No sorry. To już na 50 levelu.
No dobra, szczera odpowiedź. Expić, no. Jeśli wam się nudzi, no to expicie, no. Wtedy większe levele i będziecie mieli, nie wiem, E2. Ja tam... Dobra, sorry. Wolę bić 50 level, o to mi chodzi głównie. I potem będę nagrywał miksa z E2 i będę stał, dopóki nie spadnie mi legenda, bo naprawdę byłaby naprawdę mi potrzebna. Heroiki na mojego przyszłego paladyna. Chyba mi tu nie wejdziesz do tej jaskini, panie, błagam cię. O, widzę, że kochasz Wiktorię, ale mnie to nie interesuje. Dobra. Więc jeśli robicie niekiedy nawet questa... Czekajcie, jaki to był quest? O Jezu. Dobra, nie ma to, bo było... Ja zniszczyłem ten pierścień, więc jakoś mogę sobie przypomnieć o jakimś tam gościu, który się w Carcano odpierniczał. Potem tam... Jezu, coś mi się tutaj rypie. Dobra, nowy odcinek. Aż się boję, co... No właśnie się boję, co to już będzie, co tam mi tutaj nagrasz. Dobra, przynajmniej wiecie już, gdzie ekspić na ekspowisko od 38 do 45. Ja teraz się biorę za nagrywanie bazyliszków, więc do zobaczenia.